Cześć, jestem Sabinka. Witam Was na moim kanale Świat według Sabinki. Wszyscy wiedzą, że ja mam trzy zwierzątka, owczarka niemieckiego i tutaj właśnie koszatniczki Fredzie i Zośkę. I chyba dzisiaj się zaprzyjaźnią, prawda, Kioko? Kioko, nasza owczarka niemiecka, odcinek 10. Kioko zjada koszatniczki. O, zaćwierkały.
No, spróbujemy teraz.
Zaćwierkały.
Kioko.
O, Kioko jest spostrzegawcza.
Kioko.
No, jak się przyjaźnią.
Ojej.
O. Chyba im się podoba. One aż ćwierkają.
One się chyba boją tej Kioko, wiecie.
Nie, nie bójcie się, Fredka, już.
My tak naprawdę nie wiemy, co ta Kioko zrobi, bo ona by je chyba chętnie...
Mhm.
No właśnie.
O!
Kioko, nie. Nie, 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 nie. Kioko zabójca. Kioko! Kioko!
O!
Noż dopiero. Ty byś zjadła tę fretkę.
Zdenerwowała się. Ej! Ona jest zła.
Spokojnie. Halo.
Ona jest zła, że mamy te koszatki.
No cóż, nasza owczarka <laughs> niemiecka. No Kioko, spokojnie.
No to jeszcze raz spróbujemy.
Kioko. Nie, już nie. Kioko, halo. Nie, już nie. No słuchajcie, bo ona się rzuci na te koszatnice, Sabina ich nie utrzyma. Zobacz, jak się trzęsie. Patrzcie. No przecież. Kioko, proszę cię.
Trzęsie się. Jak się trzęsie, jak się trzęsie.
Kioko. Kioko.
Ona nie wytrzyma.
Spokojnie.
Ona chce to mięsko.
O Boże. Nie, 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 słuchajcie, dosyć.
Ona chce to mięsko.
Dosyć, bo ona zapoluje po prostu.
Ona chce to mięsko.
Chodź, chodź Kioko, wychodzimy, chodź. No tak? No to
Subskrybujcie mój kanał Świat według Sabinki, który się znajduje na YouTubie.
nie są koleżanki dla ciebie. Kioko!
No,
Nie, nie! Spokój.
spostrzegawczy hałas mojego psa.
No Kioko by chętnie upolowała chyba i jedną, i drugą.
No.
Wychodzimy.
No, no słodkie mięsko, słodkie.
Słodko.
Słodkie mięsko.
Kioko jest zwarta i gotowa do polowania właśnie.
No, <laughs> ona się trzęsie.
Tak. Tak. No już, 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 już.
Spokojnie.
Idziemy, Kioko, chodź. Chodź, jesteś nieprzyjaźnie nastawiona do koszatniczek.
No.
No tak, już.
No chcesz je, wiem.
Nie, nie, już nie będziemy ryzykować.